Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus znowu mówił do nich w przypowieściach. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił synowi ucztę weselną. Posłał służących, żeby zwołali zaproszonych na ucztę, ale oni nie chcieli przyjść. Posłał ponownie innych służących i polecił im: powiedzcie zaproszonym, przygotowałem już ucztę, zabiłem woły i tuczne zwierzęta, wszystko jest gotowe, przyjdźcie na ucztę. Oni jednak to zlekceważyli. Jeden poszedł na swoje pole, drugi załatwiał sprawy handlowe, pozostali zaś pochwycili służących, znieważyli ich i pozabijali. Wtedy król rozgniewał się i posłał żołnierzy, aby wytracili tych zabójców, a ich miasto spalili. Sługom natomiast powiedział: uczta jest wprawdzie gotowa, ale zaproszeni nie okazali się jej godni. Wyjdźcie więc na rozstaje dróg i kogokolwiek spotkacie, zaproście na ucztę. Słudzy wyszli i sprowadzili wszystkich, którzy spotkali na drodze, zarówno złych, jak i dobrych. I sala weselna napełniła się gośćmi. Wtedy wszedł król, aby przyjrzeć się gościom. Zobaczył kogoś, kto nie był ubrany odświętnie. Zapytał: przyjacielu, jak tutaj wszedłeś bez odświętnego stroju? On zaś milczał. Wtedy król rozkazał sługom: zwiążcie mu nogi i ręce i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest zaproszonych, a mało wybranych. W zaproszeniu na ucztę Jezus pragnie odnowić nasze życie. Tak jak widzimy za nami bryłę kościoła, która akurat na zewnątrz jest w tej chwili odnawiana, Jezus pragnie odnowić nasze wnętrze, ażeby nasze wnętrze było odnowione przez zaproszenie na ucztę, w której On sam daje nam siebie jako pokarm, daje nam siebie w Eucharystii.
Tak jak odnawianie świątyni na zewnątrz, konieczne jest, by dokonało się odnawianie naszego wnętrza. Właśnie w tym celu Jezus zaprasza nas na ucztę eucharystyczną, aby w ten sposób dokonało się nasze odnowienie, nasza przemiana. To zaproszenie jest skierowane do każdego z nas, abyśmy je przyjęli i podjęli wezwanie Jezusa na ucztę, w której On daje nam siebie, ucztę eucharystyczną. Jezus daje nam zaproszenie na ucztę. To właśnie tutaj, wewnątrz świątyni, na ołtarzu, kiedy Jezus daje nam siebie, dokonuje się odnowienie naszego wnętrza. Dlaczego tak wielu rezygnuje z tej odnowy i nie przyjmuje zaproszenia Jezusa?
Myślę, że serca mają przywiązane do tego, co oferuje świat, co oferuje jakieś centrum handlowe z tą swoją kolorową tandetą i po prostu odrzucają zaproszenie miłości, która czeka na nich. Jest to znieważenie tego, który zaprosił. I w przeszłości król, kiedy dał pierwsze zaproszenie, wytracił tych, którzy go znieważyli, odrzucając zaproszenie.
Ale Jezus, wysyłając drugie zaproszenie, kolejne, nie stawia żadnych warunków wstępnych. Mówi: przyjdźcie, wyjdźcie, mówi do sług, wyjdźcie nawet po tych, którzy są bardzo daleko. Dlaczego więc taka obojętność tych, którzy są gdzieś daleko od Kościoła, nie potrafią przyjść, nie potrafią przyjąć tego zaproszenia?
Tak, kolejny raz Jezus wysyła swoje sługi i wtedy zaprasza już wszystkich, każdego. Pragnie każdego przyciągnąć do siebie. Osoby te, które nie odpowiadają na zaproszenie Pana Jezusa, nie poznały Jego miłości, nie zobaczyły, że źródłem tego zaproszenia jest miłość. Nie potrafią przygotować się do tego spotkania z Jezusem w sakramentach świętych. Nie potrafią ubrać tego stroju weselnego, aby być godnym przyjęcia uczty, na którą Pan Jezus zaprasza.
Niebezpieczeństwo dla wielu współczesnych polega na tym, że przyjmując to zaproszenie, wyrzucają je często tak jak to zaproszenie czy kartkę, którą otrzymują na ulicy. Nie widzą w nim żadnej nadziei, żadnej wartości. Jaka jest więc wartość tego zaproszenia, które dzisiaj daje nam Jezus? Jezus każdemu z nas daje dzisiaj zaproszenie: przyjdźcie do mnie, wszystko jest przygotowane.
To znaczy, to jest kwestia wyboru człowieka, który Nie myśli dziś o życiu wiecznym, o wiecznej uczcie mesjańskiej. Po prostu lekceważy ją. A nam trzeba szukać potwierdzenia, że przyjęliśmy to zaproszenie, wypełniając wolę Bożą, obserwując siebie, jak zachowujemy się na Eucharystii, czy jesteśmy sercem, czy przeżywamy tę Eucharystię, czy oglądamy buty sąsiadów, ich ubrania, czy się modlimy, jak się modlimy. To jest przyjęcie tego zaproszenia króla na ucztę.
Przyjąć zaproszenie. Przyjąć zaproszenie oznacza przyjąć wszystkie warunki. Jezus mówi nam dzisiaj: przyjdźcie, dla was wszystko jest przygotowane. I właśnie tutaj, w świątyni, właśnie tutaj podczas Eucharystii chce odnawiać całe nasze życie. Nie tylko na chwilę, na moment, ale na zawsze. I Jezus czeka. Dlatego ważne jest, żebyśmy nie stawiali sztucznych granic, żebyśmy nie dawali oporu i żebyśmy nie wyrzucali tego zaproszenia. Pamiętajmy, że to zaproszenie jest zawsze aktualne. Jezus każdego dnia mówi: wszystko dla Ciebie jest przygotowane, wszystko przygotowałem, uczta gotowa. Także zawsze jak chcesz, przyjdź. To, czy przyjdziesz, zależy od Ciebie, bo Bóg wysłał Ci zaproszenie. Uczta czeka, wszystko przygotowane. Mówi do Ciebie Jezus, mówi dzisiaj, mówi zawsze, a więc przyjdź.